Witajcie, drodzy widzowie, w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Poznaliśmy losowanie Polaków w turnieju rozpoczynającym sezon 2025 United Cup. Taki już jest tenis, że jeszcze nie zakończyliśmy sezonu 2024, a już wiemy, jacy rywale staną po drugiej stronie siatki Huberta Hurkacza oraz Igi Świątek w pierwszym turnieju właśnie nadchodzącego sezonu. A co ciekawe, inauguracja tego oto turnieju rozpocznie się jeszcze w 2024 roku, ponieważ United Cup zostanie rozegrany od 27 grudnia właśnie bieżącego roku, a finał jest zaplanowany na 5 stycznia już przyszłego roku. Klasycznie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do zostawienia łapki w górę oraz dyskusji w komentarzach. Wiem, że są pewne głosy różnicy, jeśli chodzi o występ Igi Świątek w United Cup. Nie wszyscy z kibiców są tym zadowoleni, patrząc przede wszystkim na to, że Iga, wyniki jej w Australian Open właśnie po występach w United Cup nie były zawsze idealne, no i wielu kibiców było słychać takie głosy, że chcieliby po prostu zmiany kalendarza. Zaraz oczywiście przejdziemy sobie do tego, jakich Polacy wylosowali rywali, ale najpierw chwilę o tym formacie United Cup, który jest oczywiście dosyć młodym turniejem. Pierwsza edycja w 2023 roku została rozegrana. Wtedy to Amerykanie pokonali Włochów. To był jeszcze ten stary format z dwoma singlami męskimi, z dwoma damskimi. Przy stanie 2-2 był rozgrywany miks, natomiast już w zeszłym roku chyba wielu z Was pamięta tę bolesną niestety porażkę w finale z Niemcami, już w nowym formacie, tylko i wyłącznie z jednym singlem męskim oraz kobiecym i 3 po 1 decydujący miks i właśnie to ten miks zadecydował o tym, że Niemcy okazali się od Polaków w finale lepsi. Nowy format, skrócony format przede wszystkim sprawia, że przy obecności Igi Świątek start Magdy Linette oraz Magdaleny Fręch jest tak naprawdę kompletnie niepotrzebny, no i tak naprawdę byłby stratą czasu dla obu Magd. Dobrze wiemy, że Iga Świątek jest naszą liderką i będzie grała wszystkie mecze, jeśli tylko będzie do tego okazja, jeśli będzie zdrowa, więc Magda Linette oraz Magdalena Fręch obrały inne ścieżki, jeśli chodzi o przygotowanie się do Australian Open. Dlatego nasz skład wygląda następująco. Iga Świątek, Maja Chwalińska oraz Alicja Rosolska. Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, Hubert Hurkacz, Kamil Majchrzak oraz Jan Zieliński. Także myślę, że jest to naprawdę bardzo mocny skład. Przede wszystkim możemy się pochwalić dwoma bardzo dobrymi zawodnikami singlowymi, świetnym deblistą Jankiem Zielińskim. No i mam nadzieję, że zobaczymy też w końcu mixta, który będzie się tutaj składał z Igi Świątek oraz Janka Zielińskiego. Mam nadzieję, że to w końcu dojdzie do skutku. Oczywiście United Cup ma swoją specyfikę. To jest ogromna szansa do zarobienia pieniędzy dla zawodników dużo niżej notowanych, dlatego też Bardzo często tutaj widzimy zawodników z piątej, szóstej, siódmej, nawet setki rankingu ATP, którzy nigdy tak naprawdę nie byliby w stanie stanąć po drugiej stronie kortu z zawodnikiem na przykład z czołowej dziesiątki, dwudziestki, natomiast ten format właśnie to umożliwia. No i co ważne przede wszystkim dla tych zawodników, nawet nie wychodząc na kort, za samo bycie na trybunach, za samo wspieranie swojego zespołu, można tutaj dostać naprawdę okazałe premie finansowe, dlatego też na pewno dla tych niżej notowanych zawodników jest to coś, co sprawia, że mogą planować swój budżet sezonowy z dużo większą swobodą. Przechodząc do naszego losowania, bo to na pewno Was wszystkich najbardziej interesuje, warto tutaj wspomnieć o tym, że po raz pierwszy od trzech edycji Polska zagra fazę grupową w Sydney, a to oznacza, że nie będzie już musiała podróżować, jeśli oczywiście awansuje z fazy grupowej do ćwierćfinałów, do playoffów. Może po prostu spokojnie zostać w Sydney, nie musi przylatywać z Perth. Można było słyszeć takie głosy, że w zeszłorocznych edycjach korty na przykład w Perth oraz w Sydney się różnią, jeśli chodzi o prędkość piłki, jeśli chodzi o wysokość kozła, także tutaj w końcu po tych dwóch edycjach podróżowania nasi polscy tenisiści mogą zostać po fazie grupowej, ale oczywiście tę fazę grupową trzeba najpierw przejść. No i właśnie, z kim zmierzymy się w fazie grupowej? Naszymi rywalami są Czechy oraz Norwegia. Na pewno tutaj Czesi wyrastają na takiego głównego kandydata, którzy mogliby nam bardziej zagrozić, jeśli chodzi o to wyjście z grupy. Karolina Muchowa jako pierwsza rakieta w reprezentacji Czech, także oczywiście trzymamy kciuki za to, aby Czeszka była zdrowa, bo to oczywiście nie zawsze jest takie oczywiste i myślę, że wtedy moglibyśmy się spodziewać naprawdę bardzo ciekawego spotkania pomiędzy Igą Świątek a Karoliną Muchową. Kolejne zawodniczki w reprezentacji Czech jest to Gabriela Knutson, zawodniczka, która ukończyła studia w Stanach Zjednoczonych. Również jej rodzina pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Jest to bardzo ciekawa zawodniczka, która w tym roku zaczęła się przedzierać do eliminacji turniejów wielkoszlemowych. Trzecią zawodniczką w składzie czeskiej reprezentacji będzie Vendula Waldmanowa, zdolna czeska juniorka, która plasuje się aktualnie w czołowej 20 rankingu ITF. Jeżeli chodzi o panów, tutaj pierwszą rakietą będzie Tomasz Machacz. Możecie go kojarzyć m.in. ze znakomitych występów w tegorocznym turnieju w Szanghaju, gdzie pokonał Carlosa Alcaraza. Na pewno dla Huberta Hurkacza będzie to duże wyzwanie. Bardzo liczymy na to, że Hubert dzięki temu, że będzie miał bardzo dużo czasu na przygotowanie się do tego sezonu, że oczywiście ta kontuzja niefortunna, która Zdarzyła się Polakowi podczas Wimbledonu. Trochę przesunęła te priorytety, trochę przesunęła te czasy, jeśli chodzi o przygotowania, jeśli chodzi o dobór startów, a treningi. No i oby to wyszło na dobre Polakowi, jeżeli chodzi o sezon 2025. Kolejni zawodnicy to jest Marek Gengel, zawodnik, który przez wiele lat grał na poziomie futuresów, przedzierał się także do challengerów. Jest to zawodnik dosyć wszechstronny, gra zarówno singla, jak i debla. Oraz trzecia rakieta Czechów to jest Patryk Rikl, syn znanego deblisty, który Patryk specjalizuje się właśnie w grze deblowej. Wygrał w zeszłym tygodniu w parze z Petrem Nozą w Sztokholmie przeciwko parze Nys Zieliński, także tutaj możecie go właśnie kojarzyć z tego oto turnieju. Na pewno jest to reprezentacja, na którą trzeba uważać. Ma zrównoważoną tutaj jakość, jeżeli chodzi o mężczyzn oraz o kobiety. Karolina Muchowa jest oczywiście zawodniczką niebezpieczną, bardzo wszechstronną. Tutaj Iga oczywiście potrafi z Czeszką grać, nigdy jeszcze z nią nie przegrała. Natomiast jest to naprawdę bardzo interesujące zestawienie oczywiście do tego momentu, kiedy panie i panowie wyjdą jeszcze na kort, trochę zostało, ponieważ inauguracja United Cup 27 grudnia, natomiast tego dnia rozpocznie się rywalizacja w Perth, natomiast nasza polska grupa rozpocznie swoje zmagania w Sydney 28 grudnia, także dzień później. Jeżeli chodzi o kadrę Norwegów, tutaj przede wszystkim mówiąc o składzie kobiet, prawdopodobnie niewiele będą Wam mówić nazwiska, natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, no to tutaj filarem drużyny jest oczywiście Casper Ruud, który zmierzy się z Hubertem Hurkaczem prawdopodobnie w pierwszym spotkaniu naszej reprezentacji w tym turnieju, także będzie to duże, duże wyzwanie dla Polaka. Skoro już zaczęliśmy od panów, będzie to Wiktor Durasowicz, dobrze mi znany zawodnik z tego samego rocznika, kilkukrotnie mierzyliśmy się wspólnie na korcie, bardzo ofensywny zawodnik, natomiast no bądźmy tutaj szczerzy, raczej przy obecności Caspera Ruuda w składzie nie może tutaj liczyć na to, że będzie mógł wystąpić w singlu. Nikolaj Budkow-Kjaer to jest trzeci zawodnik Norwegii. Natomiast jeżeli chodzi o panie, numerem 1 według rankingu jest Malen Helgo, zawodniczka notowana aktualnie na miejscu 465 w rankingu WTA. Co ciekawe, pokonała ją w zeszłym tygodniu Monika Stankiewicz, która zresztą osiągnęła swój życiowy sukces, wygrywając turniej rangi ITF 35 i właśnie Polka pokonała Norweżkę po drodze do tego tytułu, mianowicie w ćwierćfinale. Także tutaj taka ciekawostka, no myślę, że dla Igi, jeżeli to byłby ten pierwszy mecz sezonu zaliczającego się do roku 2025, no to na pewno dosyć dobra tutaj rozgrzewka, żeby naoliwić odpowiednio maszynę przed kolejnymi większymi wyzwaniami. Resztę składu to tutaj mamy Emilię Lind-Gallagher oraz Ulrikke Elkeri, także tutaj zawodniczki, które raczej niewiele Wam mówią. Dlatego myślę, że będzie to raczej na papierze reprezentacja, która będzie łatwiejsza do pokonania. Skład kobiecy natomiast Casper Ruud jest bardzo wymagającym rywalem, no i ten krótki format sprawia, że moglibyśmy dojść do takiego miejsca, w którym będzie trzeba grać decydującego miksta o to, aby z Norwegią wygrać, a w mikście może się naprawdę wiele rzeczy wydarzyć. To jest system, to jest mecz, który no tak naprawdę rządzi się swoimi tutaj prawami, jest naprawdę nieprzewidywalny, bardzo rzadko jest on trenowany przez zawodników, dlatego tutaj od samego początku nalegam trochę na kandydaturę Janka Zielińskiego, który jest przecież dwukrotnym mistrzem wielkoszlemowym właśnie w grze mieszanej. Format rozgrywkowy. 18 zespołów bierze udział w United Cup. Wciąż nieznane są jeszcze dwa zespoły, jeżeli chodzi o to, jakie to będą właśnie kraje. Natomiast mamy 6 grup, po 3 zespoły. Z każdej wychodzi najlepsza reprezentacja, czyli numer 1, także 6 zespołów z pierwszych miejsc oraz dwie najlepsze drużyny z drugiego miejsca z najlepszym bilansem spotkań, tak aby tutaj uzupełnić tę czołową ósemkę. Także później mamy oczywiście play-offy, ćwierćfinały, półfinały, no i mamy nadzieję, że finał z udziałem Polski do 3 razy sztuka. Mam taką nadzieję, że tutaj Polacy będą w stanie w końcu znaleźć klucz do tego zwycięstwa, choć nie będzie to na pewno łatwe. Drużyny, które na papierze wyglądają najsilniej, no to na pewno tutaj trzeba wspomnieć o Stanach Zjednoczonych. Coco Gauff oraz Taylor Fritz jako rakiety numer 1 w tym właśnie składzie amerykańskiej drużyny. Do tego wszystkiego nasza ukochana Danielle Collins, która w końcu zdecydowała się kontynuować swoją karierę w przyszłym sezonie. I tutaj ona jest tą zawodniczką rezerwową, co myślę, że jest na pewno taką najsilniejszą, jeżeli chodzi o kandydatury właśnie tych rezerwowych zawodniczek pośród wszystkich krajów. Kolejne bardzo silne reprezentacje to tutaj mamy oczywiście Grecję, Stefanosa Tsitsipasa oraz Marię Sakkari, Włochów Flavio Cobolli oraz Jasmine Paolini, to jest również bardzo silna drużyna. Cobolli to jest wschodząca gwiazda, która naprawdę może namieszać w tenisie w kolejnych sezonach. Oczywiście weźmie również udział Qinwen Zheng, natomiast jej partner Zhang Zhizhen, no to nie jest też zawodnik tego najwyższego światowego formatu, ale tak jak mówimy, tutaj wystarczy jeden wygrany singiel, żeby doprowadzić do miksta, w którym, tak jak wspominałem, może się naprawdę wszystko zdarzyć. Kanada, Felix Auger-Aliassime oraz Leylah Fernandez, również bardzo mocna tutaj dwójka. Oraz Kazachstan, w którym ma zamiar zagrać Elena Rybakina, rozpocząć swój właśnie sezon w tych rozgrywkach oraz po drugiej stronie Aleksander Szewczenko, czyli były reprezentant Rosji, natomiast zmienił niedawno swoje barwy na Kazachstan, dokładnie tak jak zresztą Rybakina, także tutaj mają wiele wspólnego. I to myślę, żeby było na tyle, jeżeli chodzi o takie mocno wyrównane tutaj pary ze wszystkich krajów. Oczywiście obrońcy tytułu Niemcy w niezmienionym składzie, jeżeli Aleksander Zwieriew, to on będzie tutaj na pewno grał pierwsze skrzypce w reprezentacji Niemiec. Drugą tu będzie Laura Siegemund. No raczej jest to deblistka niż typowa singlistka, natomiast tak jak wspominamy, może się ona przydać w mikście i tutaj absolutnie nie można Niemców, obrońców tytułu lekceważyć. Australia, Alex de Minaur oraz Olivia Gadecki, którą dobrze znamy z turnieju w Guadalajarze, kiedy to przegrała z Magdaleną Fręch właśnie podczas finału turnieju WTA 500. Oczywiście warto też wspomnieć o tym, że Haddad Maia rozegra tutaj swój pierwszy turniej w przyszłym sezonie, czyli kolejna zawodniczka z czołowej piętnastki rankingu WTA. Natomiast jeżeli chodzi o Hiszpanów, Carlos Alcaraz odpuścił sobie tutaj United Cup i zagra za niego Pablo Carreño Busta oraz w składzie kobiet Jessica Bouzas Maneiro. No dobrze, tutaj Wam wyświetlam wszystkie grupy, jak zostało tutaj rozlosowane w United Cup 2025, także możecie sobie zerknąć, jak wyglądają wszystkie grupy. Co do Polaków, co do naszych oczekiwań, myślę, że tutaj mając tak dobry, wyrównany skład, powtórka tego, co wydarzyło się w zeszłym roku, jest jak najbardziej możliwa, jak najbardziej w naszym zasięgu i oby ten finał tym razem, gdybyśmy oczywiście do niego dotarli, był zwycięski. Tak jak mówię, wiele osób wspomina o tym, że może to nie jest dobry wybór dla Igi Świątek, ale dlaczego? Dlaczego tak uważacie? Dajcie znać w komentarzach. Moim zdaniem bycie w grupie, w drużynie jest czymś innym, zawsze jest to... Oczywiście sezon się dopiero rozpoczyna, ale są to trochę inne bodźce. Nie uważam, że udział w United Cup miał tutaj wpływ na to, że Iga Świątek nie wygrała wciąż Australian Open. Myślę, że tutaj są zupełnie inne kwestie związane z tym, że Idze na Australian Open nie do końca szło w ostatnich sezonach, ale tutaj nie jest to raczej temat na ten odcinek. Natomiast myślę, że jest to bardzo, ale to bardzo dobre przygotowanie, zagwarantowane minimalnie dwa mecze przed startem turnieju wielkoszlemowego. Koniec tego turnieju jest zaplanowany na dokładnie tydzień przed Australian Open, także jest jeszcze czas na doszlifowanie pewnych spraw przed Australian Open. Myślę, że są tu mimo wszystko same plusy i nie widzę tutaj potrzeby, aby grać na siłę specjalnie ten turniej indywidualny i osłabiać naszą reprezentację, bo z drugiej strony mogą się pojawić takie głosy, że Iga Świątek wiele razy nie grała w Billie Jean King Cup, teraz odpuszcza United Cup, dlatego myślę, że To jest tutaj dobra decyzja i oczywiście trzymamy kciuki za to, aby Polska znalazła się w tym najsilniejszym składzie, aby odpukać tutaj zdrowotnie wszystko we wszystkich zespołach było w jak najlepszym porządku i te składy, które Wam tutaj przedstawiłem, miały właśnie odzwierciedlenie również przed startem turnieju United Cup 27 grudnia. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania oraz dyskusji w komentarzach. Widzimy się już niedługo podczas kolejnego odcinka. Do zobaczenia.